Cześć kochani, witam was w następnym odcinku z gry Minecraft na moim kanale. Jak widzicie, dużo się tutaj <clears throat> pozmieniało. Mamy tutaj czas, czas gry jedenaście godzin czterdzieści sześć. Tak. A co powstało, to już wam właśnie pokazuję. E, tak. E, lecimy na początek tutaj e, i idziemy spać. E, pewnie już wszystko zauważyliście, co się zmieniło. Powstał właśnie taki pokój, ale gdzie to powstało, to już wam pokazuję. Powstało to w mieście. Tak, tutaj przy właśnie, musimy się wyjrzeć, czy tutaj nie ma żadnych potworów. Okej, tutaj właśnie koło, za farmami, za farmami tutaj powstała taka ścieżka, że to jest ogrodzone trochę tak na odwal się. O nie, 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 tu jest ten. Nie, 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 proszę nie. Bo dobra, uciekam stąd. O! Ja nie mam łuku ogólnie. Mam nadzieję, że tu już go nigdzie indziej nie ma. Żadnego. O, nie mogę teraz tam przejść. Hm. Dobra, poszedł sobie. I nie, nie widzi mnie. Dobra, biegnę tu szybko. Ja mam nadzieję, że on nie wejdzie mi tutaj, bo ja nie chcę. O, Jezu, tylko dwie nici, no przecież nie zrobię nawet z tego. O. Ej, wiecie, że ja się teraz boję. Matko, co ja klikam? Boję się teraz wyjść, bo on tam... Dobra, nie mogę zrobić łuku. Ej, jakim tutaj mam tylko dwie nici? Mam strzały, ale nie mam niestety. O, dobra. Trzeba sobie jakoś poradzić. Ej, nie ma go tam już. Znaczy... No nie ma. Znaczy jest, ale pewnie... Jezu, dobrze, że to się nie popsuło. Dobra, nie wiem. Nie zajmujmy się tym. Tutaj jest nasz zombiaczek. Zenon. Zbierzmy sobie naszą trzcinę cukrową. Ło, lamaj, patrzcie, patrzcie, kto do nas zawitał. Dawno nie, w ogóle nie było tych. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, czekajcie. Sobie tutaj pozbieram jeszcze te rzeczy. Mam aż dwadzieścia osiem, znaczy aż, może. E, idziemy tam do nich. Zobaczymy, co on ma do sprzedania nam. Cześć, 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 cześć. Chodź tu, chodź tu. Typie.
Yy, zbity lód. O, to by mnie chyba najbardziej interesowało. To jest strasznie bardziej. Nie, to mnie nie interesuje. Dobra, zbity lód by mnie interesował. Poczekaj. Ej. Na którymś tu miałam tego. Jak się nazywa, Boże. Chyba teraz tego nie mam tutaj włączonego, ale dobra. Tam... Czemu on... Na balkonie? Na serio? X D. Chodź tu. Typie. Typie. O. Na serio. Matko, matko, nie! Nie wybuchaj tu, proszę, nie wybuchaj tu. X D. <clears throat> No właśnie, tak się kończy. Tak się to właśnie kończy, dobra. Ach. Ale teraz mam pewność, że już nie ma tu creepera. A, czekajcie, zrobimy sobie tam oświetlenie. Ok. Nie mam dirtu. Później to naklepię, zaklepię. A byłoby mi potrzebne trzy emeraldy. Nie mam emeraldów chyba. Chyba. Dobra. Y Teraz pójdziemy to naprawić. Daj mi jeszcze... Dobra, tyle. Tutaj. No nie mam. Mam, no w ogóle mam tylko dziewięć diamentów, więc to jest mało. Yy, nie schowałam jeszcze tej trzciny, ale to zaraz sobie schowamy. W ogóle przejdź mi tu, bo mi się już wkurza. Dobra. dziewięć. Nie. Kurde. Na serio.